Pokażę wam ćwiczenie, którym zainspirował mnie Benny Greb i na podstawie jakby jego ideologii rozbudowałem sobie dość bardzo koordynacyjnie to ćwiczenie. Generalnie polega to na przestawianiu akcentów i na przykładzie na przykład bitu ósemkowego wam pokażę. W tym ćwiczeniu ustalam sobie ostinato, czyli jakąś część stałą, na przykład hi-hat ósemkami i werbel na 2 i 4. Zagram wam teraz to ostinato. 3, 4. I to jest podstawa. Ćwiczenie polega na tym, że na przykład 4 razy powtarzam sobie stopę graną na raz, później przestawiam ją na raz i, na 2, na 3, na 2 i, na 3, na 3 i tak po kolei przez cały takt. I zagram wam teraz po dwa razy tak naprawdę każdy patent, czyli dwa razy stopa na raz, dwa razy stopa na i. To samo można robić na przykład z dwoma akcentami, czyli gramy dwie stopy na raz i na raz i, później przesuwamy tak naprawdę o jedną w prawo, czyli następna opcja to jest raz i oraz dwa. I teraz zagram tylko kawałek, żeby już nie grać całego ćwiczenia. I tak dalej. Tak samo można przestawiać 3, 4, 5, 10. Można też przestawiać jakiś patent rytmiczny. Na przykład, mówię cały czas o stopie. Ćwierćnuta i dwie ósemki na 2. Na raz mamy ćwierćnutę, na dwa mamy dwie ósemki. Jeżeli to przesuniemy w prawo, to powstaje zupełnie nowy beat. I teraz może mi się uda to zrobić. Spróbuję.
I na tej zasadzie. Teraz zagrałem to tak, że stopa była na raz, a dwie ósemki były na trzy, więc trochę inaczej wykonałem niż powiedziałem. To jest najprostsza forma tego ćwiczenia, właśnie, że ustalamy sobie ósemkowo hi-hat, werbel na 2 i 4. Następną opcją może być to, że gramy hi-hat szesnastkowy i tą stopę przesuwamy na tej samej zasadzie. Najpierw gramy na pierwszą szesnastkę, później na drugą, na trzecią, na czwartą, piątą, szóstą, siódmą, ósmą. I ja w sumie grupuję maksymalnie do 8. Taką małą frazę sobie buduję do 8 szesnastek. I zagram tam kawałeczek tego ćwiczenia. I tak dalej. Tak samo można właśnie robić z dwiema stopami. I taka filozofia tego ćwiczenia. To było oczywiście bardzo proste ostinato, czyli ta podstawa, która się praktycznie nie zmienia. Ustaliłem sobie ją w rękach. Ale możemy to zrobić również w nogach, grając na werblu ósemki. <laughs> W nogach sobie zrobimy takie ostinato. 1, 2, 3, 4. I grając na werblu ósemki na zmianę, dokładnie to samo możemy robić, przestawiać akcenty, czyli pa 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 pa. Zagram wam całość.
I tak dalej. Tak, dokładnie to samo z dwoma akcentami, trzema, z różnymi frazami. I to ćwiczenie daje nam po pierwsze rozeznanie się w koordynacji, jakie są zależności między tymi wartościami rytmicznymi, które gramy. Po drugie, ćwicząc je, napotykamy różne problemy, które się przydają w graniu później bitów w piosenkach. Na przykład tam grając ósemki na hi-hacie i werbel na 2 i 4, w pewnym momencie stopa jest grana razem z werblem. Jeżeli gramy ją werbel ramką i w momencie tym samym uderza stopa, to bardzo łatwo wysłyszeć, czy mamy flam, czyli przednutkę, czy go nie mamy. Jeżeli mamy, to jest też potrzebne, ale jakby ćwiczenie polega na tym, żeby sobie połączyć to uderzenie. I teraz wam zagram właśnie stopę na 2 i 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Ta stopa jest w miarę razem grana. Chodzi o to, żeby nie było flamu. Czegoś takiego. Na przykład grając te jedynki na werblu, przestawiając akcenty, jednocześnie sobie ćwiczę wszystkie techniki typu moler, mogę ćwiczyć push-pull, mogę ćwiczyć bardzo delikatnie nadgarstki, łokcie w cichej dynamice. Jakby chodzi o to, żeby mieć właśnie taką bazę, taką ideologię jakiegoś ćwiczenia, a jednocześnie korzystając z tego ćwiczyć sobie różne techniki. Grać stopę na przykład dociskając młotek do naciągu, można go od razu, tak jak grając na tomie, można go od razu odbijać. Dokładnie to samo robimy z młotkiem w stopie. Bo jeżeli stopa jest wytłumiona, to nie ma to tak bardzo dużego znaczenia, ale jeżeli stopa nie ma już w środku szmaty żadnej, nie tłumi, to zupełnie inny sound można uzyskać. Na zasadzie takiej. I to chyba już jest wszystko w tym ćwiczeniu. Po prostu można sobie go rozbudowywać, robić różne ostinato w nogach, w rękach, krótsze, dłuższe frazy. Po prostu kwestia już kreatywności. Byleby ćwiczyć to w skupieniu i założyć sobie, że ćwiczymy coś konkretnego, a nie tylko, żeby połączyć to koordynacyjnie. Oczywiście ta koordynacja na początku jest najtrudniejsza. Ale później jak już koordynację opanujemy, to właśnie trzeba sobie zwracać na pracę aparatu, na luz, jaki można osiągnąć siedząc na stołku. No, także to jest chyba wszystko, co mogę o tym ćwiczeniu powiedzieć. Dziękuję.